Chcemy stawać się osobowością, czyli chcemy stawać się kimś wyjątkowym. W języku chrześcijańskim byśmy powiedzieli namaszczonym. Chcemy stawać się osobą kompetentną, głoszącą Ewangelię, apostołem. Jak sobie tam nazwiesz, tak nazywaj. Wszystko to jest to samo. Masz stać się osobowością, tak? I jeżeli wiemy, że normalnie słoneczko sobie świeci, to musimy zrozumieć taką rzecz, że są różne planety, księżyce, tak? Które krążą, to wszystko krąży wokół Ziemi i to wszystko jest oświetlone przez to słońce i świeci blaskiem tego słońca. Więc na początku, kiedy zaczynamy naszą taką drogę do tego, żeby stać się osobowością, czyli stać się osobą wpływu, czyli stać się osobą, która będzie umiała podnosić i budować innych, musimy przejść z tego, że przestajemy być planetą czy księżycem, a stajemy się osobą, która jakby świeci swoim blaskiem. Chodzi nam o to, żeby każdy znalazł to, kim jest, w jakim kierunku chce żyć, iść w swoim życiu, co chce sobą reprezentować i to zmienia się absolutnie myślenie. To jest kopernikowski przewrót, że nie inni mają sprawić, że ja się dobrze poczuję. Ja muszę to sprawić, że ja się dobrze poczuję i inni. Musi być ten przewrót, że świat nie jest po to. Jeżeli zrozumiemy tę myśl, to już bardzo dużo się zmieni. Że świat nie jest po to, żeby zaspokoić twoje potrzeby. Musisz stawać się kompetentną osobą, mieć coś do dania, urosnąć, mieć swoją tożsamość. Po co jest nam potrzebna tożsamość? Żeby nas z nóg nie zbiło? Tak? Bo pamiętajcie, jak przebywacie z trudnymi ludźmi w swoim środowisku, no to wiecie, oni was pociągną łatwo, wam pociągnąć będzie ich trudno. Zbudować kogoś jest bardzo trudno. W zasadzie jest to niemożliwe, żeby człowiek podjął zmiany w życiu, jeżeli tego nie chce.